Przeżyłam 7 wypadków w rodzinie, w trzech uczestniczyłam osobiście. Śmierć synka, męża i córki, która tak młodo odeszła z tego świata. I syn też miał tak ciężki wypadek, że cudem przeżył. Zaczęłam po prostu po stracie tych najbliższych osób, zaczęłam pisać, bo chciałam te uczucia wyrazić w poezji. I pisałam te wiersze, które są w tomiku, to jest tylko cząstka mojej twórczości. Pisałam te wiersze w chwilach rozpaczy, radości oraz zwątpienia i nadziei na lepsze jutro. Są to utwory o charakterze rodzinnym, okolicznościowe, religijne, oddające uroki przyrody, humorystyczne, skłaniające do refleksji. Czytałam je na różnych imprezach, spotkaniach towarzyskich, takich jak Dzień Nauczyciela, Dzień Seniora, spotkania noworoczne. Teraz chciałam zaprezentować wiersze poświęcone moim najbliższym.